Dzień dobry Państwu. Chciałem porozmawiać na temat sytuacji finansowej samorządów, dlatego że od grudnia ubiegłego roku leży w Sejmie ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, inicjatywa obywatelska przygotowana przez korporacje samorządowe, między innymi Związek Powiatów Polskich. Kiedyś byłem założycielem, współzałożycielem tej korporacji i cieszę się, że akurat z reprezentantem powiatów, moim kolegą Józkiem Jodłowskim, starostą rzeszowskim, przyjdzie mi rozmawiać oraz moim kolegą Zdzisławem Pupą, reprezentującym inny rodzaj samorządu, bo samorządy gminy, konkretnie miasto Dębica, którego to samorządu jesteś sekretarzem. Natomiast chciałbym o tej ustawie porozmawiać, bo powołana została na początku grudnia podkomisja nadzwyczajna, trzynastoosobowa, której reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość i od tego czasu przewodniczący z Platformy Obywatelskiej nie zwołał jeszcze żadnego posiedzenia. To po prostu leży. I porozmawiajmy na ten temat, jak niezbędna, konieczna dla samorządów każdego rodzaju jest ta ustawa. Może zaczniemy od ciebie, drogi starosto, drogi przyjacielu.
Dzień dobry Państwu, Józef Jodłowski, starosta powiatu rzeszowskiego. Rzeczywiście, tak jak tu kolega poseł przed chwilą powiedział, ta ustawa jest konieczna, tak jak powietrze zdrowe dla każdego człowieka. Dlatego, że dla każdego samorządowca jest oczywiste, że ostatnie lata są bardzo trudne, bo finanse samorządów z roku na rok topnieją. Z drugiej strony w przypadku każdej ustawy, procedowania zarządzeń, przepisów zwiększa się zakres obowiązków samorządu. Stoimy u progu zakończenia okresu alokacyjnego dwa siedem dwa trzynaście, czyli środków unijnych, i mamy doświadczenia, które zmuszają nas do, do refleksji, ale także do działania w kierunku zmiany przepisów, jeśli chodzi o dochody samorządów, dlatego że samorządy na dzień dzisiejszy są w zagrożeniu, iż nie będą mogły podejmować kolejnych zadań inwestycyjnych. Zadań inwestycyjnych, które są bardzo konieczne, potrzebne, dlatego że bez inwestycji nie będzie nowych miejsc pracy. Bez inwestycji nie będziemy sobie mogli poradzić z problemem bezrobocia, który na co dzień dotyka każdy samorząd, a także społeczności. Jest to jeden z podstawowych problemów.
Tak, właśnie przerwę ci tutaj walka z bezrobociem, przeciwdziałaniu bezrobociu, wykluczeniom właśnie na rynku pracy to zadanie, w ogóle to jest śmieszne, zadanie powiatów i bez zabezpieczonych należnych środków finansowych, gdzie o Funduszu Pracy można powiedzieć, że przysłowiową łapę prawym kadłubka położył minister Rostowski, dlatego że nie są to środki de facto budżetowe, są to składkowe pieniądze właśnie pracodawców. A jak to wygląda z poziomu miasta, dużego miasta, Dębicy.
Dębica jest miastem niespełna pięćdziesięciotysięcznym i tutaj problemy są widoczne również gołym okiem. Rzecz polega na tym, że państwo przerzuca odpowiedzialność za edukację, za opiekę nad potrzebującymi, na walkę z bezrobociem na praktycznie samorząd. Samorząd, starając się wywiązać z, można powiedzieć, z tych zadań, które są w jego kompetencji, robi wszystko, aby te zadania były wykonywane należycie. Niestety w ślad za tym nie idą pieniądze, które powinny iść. I tutaj to, co powiedział szanowny pan starosta, dochodzi do takiej sytuacji, że te pieniądze na inwestycje zostają ograniczane. Z tego powodu w wielu samorządach, nie, nie, nie tylko w Dębicy, ale w wielu samorządach może dojść do różnego rodzaju niezrozumienia. Tu mówię, radni naciskają, żeby robić drogi, radni chcą, żeby zrobić inwestycje, natomiast ustawa, która aktualnie obowiązuje, no, ogranicza alokację tych środków w tak bardzo potrzebne rzeczy, które by ograniczały bezrobocie. Natomiast karze, no, ta ustawa jakby czy zmusza samorządy do tego, aby zadania, które są w kompetencji państwa, tu mam na myśli tu szkolnictwo, no, realizował samorząd i ten samorząd nie otrzymuje tych pieniędzy, które powinien otrzymać w sposób należyty, właściwy, wystarczający.
Tak, dokładnie tak jest, bo subwencja oświatowa jest dalece niewystarczająca. Średnio biorąc wszystkie samorządy w Polsce, to fałszuje obraz może podkarpackich, tych bieszczadzkich gmin, ale nie tylko, bo tak samo i tutaj tego terenu powiatów okołorzeszowskich wystarcza na około siedemdziesiąt procent wydatków bieżących. Natomiast resztę plus wydatki majątkowe, no to jest strona samorządu z dochodów własnych, tylko z tymi dochodami własnymi to bywa różnie, praktycznie powiaty drogi Józku są pozbawione dochodów własnych. Jest to budżet subwencyjno-dotacyjny, natomiast cieszę się, że jako następca ty świetnie prowadzisz sprawy realizacji zadań przez powiat i ten powiat jako jeden z nielicznych realizuje zadania inwestycyjne i to potężne zadania inwestycyjne, mimo tych problemów.
Na pewno tak, ale jest to możliwe dzięki współpracy, pomocy, bo bez takiego szerszego zainteresowania i, i włączenia w te działania, między innymi tu kolegi posła, ale i środowiska, które w jakiś sposób jest odpowiedzialne za powiat rzeszowski, realizacja tych zadań byłaby niemożliwa. Niemożliwa dlatego, że samorządowcy, samorządy są w potrzasku, bo z jednej strony, tak jak tu pan poseł powiedział, że dochody własne powiatów na przykład są znikome. To są pieniądze po prostu, które nie zabezpieczają w żaden sposób realizacji zadań ustawowych, tak zwanych najważniejszych. A z drugiej strony samorządowcy mają świadomość, że jeśli nie zrealizują tych zadań, to z jednej strony no, społeczność ich oceni negatywny, ale z drugiej strony problem na Podkarpaciu po prostu powstawania miejsc pracy, poprawiania warunków życia dla mieszkańców, warunków bytowych będzie niemożliwy. I muszą sięgać po środki z kredytów.
Na dzień dzisiejszy zadłużenie powiatów jest dosyć duże. Samorządów szczebla podstawowego sądzę, że tak, bo, bo jakieś tam media, przekazy po prostu to podają. A dziwną rzeczą jest, że przy procedowaniu, przekazywaniu przepisów ustaw nie jest brana pod uwagę opinia samorządów czy korporacji samorządowych. Dla przykładu mogę podać taki prozaiczny przykład ustawa o pieczy zastępczej. Jest to ustawa, która niedawno weszła w życie, już miała kilka razy była zmieniana, nowelizowana i na dzień dzisiejszy powiaty zastanawiają się, jaki sens jest, ażeby liczyć zadłużenia i tworzyć dokumentację dotyczącą płat, zapłaty przez opiekunów, rodziców dotyczących dzieci, które są w potrzebie i no niestety wymagają specjalnej opieki, czyli skierowania do, do rodzin zastępczych, mając świadomość, że te dochody nigdy nie zostaną odzyskane. A do tego jeszcze dochodzi problem, że te dochody będą procedowane od strony ściągalności, czyli po prostu dalsze działania, które kumulują niepotrzebne koszty, mając na uwadze to, że one nigdy nie zostaną odzyskane. I to jest co najmniej dziwne, kto i w jakim celu po prostu ukierunkowuje przepisy wykonawcze, które już z założenia nie są możliwe do zrealizowania.
Cieszy mnie to, że zauważasz moją pomoc, ale to traktuję to jako, hmm, chciałeś powiedzieć, parlamentarzysty. I cieszy mnie to, że ty, Zdzisławie, jako sekretarz gminy i doświadczony samorządowiec, bo masz doświadczenie samorządowe jako radny wojewódzki, no i tak samo dwukadencyjne, parlamentarne. Teraz masz szansę, wierzę, że wygrasz te wybory uzupełniające i będziesz orędownikiem samorządów generalnie, samorządów wszystkich, bo to, o czym mówimy, o podkarpackich samorządach, to jest jak gdyby pigułka w, w tej całości. Natomiast ja odniosę się do tego, co ty powiedziałeś tutaj, drogi Józku. Sprawa zadłużenia. Na koniec dwa tysiące siódmego roku zadłużenie wszystkich samorządów, całego sektora samorządowego było dwadzieścia cztery i pół miliarda złotych. dwadzieścia cztery i pół miliarda. Na koniec ubiegłego roku, dwa tysiące dwunastego roku, to zadłużenie wynosi ponad siedemdziesiąt miliardów złotych. I jeszcze dodam do tego, że przyrost tego zadłużenia spowodowany był przede wszystkim przez wydatki majątkowe, dlatego że zgodnie z ustawą o finansach publicznych dług długoterminowy, czyli ponad rok, ponadroczny, musi być w stu procentach przeznaczony na wydatki majątkowe, czyli tworzy nowe miejsca pracy, buduje ten samorząd wartości materialne.
W przeciwieństwie do długu sektora rządowego, bo z długu sektora rządowego na te wydatki majątkowe to idzie tylko około pięć procent, a dziewięćdziesiąt pięć procent to jest niestety na przejadanie. Zacząłem od tego, że leży, w dosłownym tego słowa znaczeniu, nie jest procedowana ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Wyliczyli eksperci, właśnie samorządowi, że co roku od dwa tysiące siódmego roku przyrasta zadań na wartość około ośmiu miliardów rocznie bez pieniędzy. Rząd Platformy Obywatelskiej Polskiego Stronnictwa Ludowego na nic ma zapisy Konstytucji, gdzie jest gwarancja przeznaczenia środków finansowych na realizację przez was zadań. Podobnie Europejska Karta Samorządu Terytorialnego o tym w sposób jednoznaczny mówi. Co roku, powtarzam, skutki przekazanych bez pieniędzy zadań to jest po osiem miliardów złotych. Musimy zrobić wszystko, ażeby jednak samorządy te pieniądze dostały, bo byt samorządów, idea samorządności jest zagrożona. Sądzę, że, drogi Zdzisławie, podzielasz moje poglądy dotyczące właśnie sytuacji samorządów rodzaju gmin, właśnie niezależnie od tego, czy to są wiejskie, miejskie czy miejsko-wiejskie.
Ja tak zapytam jeszcze nawet moich kolegów tutaj, starosty i pana posła, czy nie uważacie, że ta sytuacja trudna dla samorządów, dokładanie obowiązków, niedoinwestowania samorządów będzie skutkowała tym, jeszcze ta ustawa i właściwie decyzja ministra Rostowskiego o ograniczeniu zadłużania przez samorządy spowoduje, że środki unijne z lat dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego nie będą wykorzystane. W mojej ocenie takie niebezpieczeństwo i zagrożenie istnieje. No, samorządów dzisiaj nie stać na wkład własny. Z jednej strony naciski są i oczekiwania społeczne ogromne, to co pan starosta mówił, bo samorząd jest na styku obywatel, człowiek, konkretne jego problemy i możliwości, którymi dysponuje samorząd. Te, te możliwości są właśnie ograniczone przez państwo. I boję się,
Ja, drogi Zdzisławie, przepraszam, że ci przerywam, ale uważam, że przy następnym naszym spotkaniu po prostu powinniśmy czas należny poświęcić na tego typu zagrożenie, bo podzielam twój pogląd, podzielam wasze poglądy, że sytuacja finansowa sektora samorządu terytorialnego jest bardzo nieprzyjemna, niebezpieczna i pod znakiem zapytania stawia absorpcję środków finansowych przez samorządy generalnie w następnej perspektywie. Ale to będziemy pewno rozmawiać przy następnym takim spotkaniu, bo jest to bardzo ważny temat.